Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na kolejny odcinek. Mam tutaj krzyżówkę za 10 i za 5 zł. Mam też herbatkę, mam nadzieję, że nie będzie mi tutaj gardło przeszkadzać, za bardzo dużo mówić nie będę, nie mogę, bo wiecie jak jest, jestem na zwolnieniu i przy okazji, że jest tam trochę ciszy, spokoju, to pomyślałam sobie, że nagram też odcinek, bo oglądam Wasze i też mi się chce drapać, nie powiem. A na koniec Wam pokażę, jakie zdrapeczki mi się trafiły. Albo może teraz Wam to pokażę. Teraz Wam wstawię filmik, jeśli chodzi o te słoniki, bo pewnie już widzieliście, ale powiem Wam historię tych słoników. Powiem Wam, kochani, taką ciekawostkę, bo wymieniałam ostatnio zdrapki, jeszcze jak nie byłam na zwolnieniu, to wymieniłam te zdrapki, co tam wygrałam 47 zł, te 77, jak tam tak się nazywa, mod 777. I jeszcze tam kilka zdrapek kupiłam sobie tam na zapas, no i powiedziałam, no na te 7 to poproszę 7 słoników, no bo taka jakoś taka resztka została, no i dostałam te 7 słoników, no i zobaczcie, tutaj pusto, tutaj pusto, tutaj pusto, tutaj pusto, tutaj mam 40 zł, a tutaj mam złotówkę i złotówkę i tu 42, 43, a tutaj 36, także powiem Wam, że super fajnie. Te 7 zł, można powiedzieć, pomnożyłam na 42. Super, <laughs> cieszę się ogromnie. Jest to druga zdrapka w moim życiu, która dała mi taką, znaczy drugi raz w tej zdrapce lotek za złotówkę wygrałam 40 zł, więc no bardzo, bardzo się cieszę. Naprawdę i co? Do zobaczenia, warto czasem drapać te małe, no i coś fajnego wydrapać. No oczywiście chciałabym wydrapać, wiecie, te większe kwoty, ale cieszę się też i tym. Dziękuję. Pa! No, także takie szczęście nie dopadło, więc będzie mąż miał co wymieniać, a ja zabieram się za zdrapeczkę i może zaczniemy od tej za 5 zł. Ja już dawno jej nie drapałam. Nie powiem, że ją jakoś tak bardzo lubię, ale czasem, czasem coś tam daje wygrać z numerem 44. I zaczynamy literka S. Magnes. Czy przyciągnie ten słonik, który ostatnio wydrapałam? Tak sobie po prostu można trafić, nie? Ojejku, tutaj mamy. Ok, następna. Literka E, Y, ryba, kowary. No fajno by tutaj trafić grubą rybę, nie? W wygranej. Byłoby super. Ok. Literka L. Ja raz się czuję lepiej, raz gorzej. Powiem Wam, że dopadło mnie coś, co nie daje mi spokoju. No ale jak oglądacie ten filmik, to mam nadzieję, że już się czuję dużo, dużo lepiej, bo trochę na zapas. Literka T. Poeta.
Nafta, tabaka, teza, brat, agat, ok, literka U, Peru, Udo, teraz tu, ok, nie ma, literka W, ok, teraz tu, ogniwo, sigma, literka A, magnes, palma, car, Ariadna. Kiedyś dużo haftowałam, więc zawsze kupowałam te nitki Ariadny. No teraz drugą stronę musiałam wyłączyć, bo znowu kaszel. Ada. Ok, dobrze. Tak, kiepsko się mi tu zdrapuje ta zdrapka. Literka M. Tu. O, tutaj mamy Adam jeszcze, widzicie? Palma. A więcej nie widzę. I teraz z tej strony tramwaj. Więcej nie ma, dobrze. Literka K. Tu i tu. Teraz tu. Tabaka. I koniec. No chyba nie ma tej litery. Nie widzę przynajmniej. Literka F. O, tu nie widzę. A z tej strony nafta. Dyktafon. Więcej nie ma. Literka C. Tutaj mamy lichy car. Tu. I teraz tu. O, nie ma. Dobra. Literka Z. Tu jest. Więcej nie widzę. A z tej strony teza. Więcej nie ma. Dobrze. Literka D. Mamy Adam, jako pierwsze słowo. Udo. Tutaj mamy D. Tutaj mamy D. Więcej nie widzę. Dyktafon. Tutaj mamy AD.
Ok. Dobra. Literka J. Jar. Więcej nie ma. Z tej strony tramwaj. Dobra. Kolejna literka jest to literka P. Tu. I palma. Mamy drugie słowo. Czy będzie trzecie? O, i mamy Alpy. Patrzcie, jest wygrana. Ale super. No to mamy 5 zł zwrotu. Teraz tutaj P. Tu. Najwięcej nie ma. Literka E. Peru. Cedr. No chyba R nie będzie. Ner. Dobrze. I teraz tu Bella. Tutaj mamy E. Tutaj mamy drugie słowo teza. Najwięcej nie ma. I chyba ostatnia literka, ale nie jestem pewna. Literka I. Tu mamy I. Tu mamy I. I tu mamy I. Dobrze. I tu mamy I. Tu jest I. Tu jest I. No i to chyba wszystko. Tak. Powinno być BB, ale jest AA. To znaczy, że co? AA. Nie wiem, czy ja coś przegapiłam. Tutaj literka M. Może tu i AA. Muszę sprawdzić. A tutaj jest literka T. No ale nie było literki H. Chyba coś przegapiłam. Raz, dwa, trzy. A może i A. Wiecie, nawet nie wiem, powiem szczerze. Tutaj mogło być 1000 zł. Zaraz sobie sprawdzę i powiem Wam, czy coś przegapiłam, czy nie. Tutaj literka L jeszcze. No ale nie było R. No i tyle. Dobrze. Sprawdzę sobie, bo wydaje mi się, że było BB, ale może AA. Już tak dawno nie drapałam tej zdrapki, że po prostu nie pamiętam, ale cieszę się, że jest wygrana. No i co? Zabieramy się za kolejną zdrapeczkę. A więc, kochani, wracam do Was. Sprawdziłam sobie AA to jest 5 zł, więc w sumie fajnie, że sprawdziłam i przy okazji też się dowiedziałam, że jest już mało bardzo zdrapek, ale jeszcze jest główne nagrody, także można jeszcze poszukać. Dobrze, i teraz zabieramy się za krzyżówkę. No cieszę się, że jest zwrocik, zawsze będzie do wymiany. I tutaj mamy zdrapkę z numerem 21. No i zaczynamy drapać. Zaczynamy od literki E i mamy tutaj fiolet. I szukamy tu. Czekajcie, bo o, tu. Zbieg, Narew, Dniepr, renta, mikser. Ok. Teraz tu.
Keja, teza, zalew. Dobrze. Teraz w trzeci mech, rewolwer, porzeczka i koniec. Dobrze. Literka Z. Nie wiem, więcej chyba nie widzę. Teraz tu uzda, teza, klosz, kicz. Tutaj mamy. Dobra. I w trzecim paszport, izba, porzeczka, zrazy. Porzeczka jeszcze tu. I okej, dobrze. Kolejna literka jest to literka W. Narew. Czy nie widzę? Chwyt. Tutaj jest. Tu. I tu Paweł. Dobrze. Kolejna literka. Jest to literka H. <clears throat> Szukamy H. Ale coś nie widzę. Teraz tu. Chwyt. Tutaj jest H. I teraz tu. Mech. Więcej nie widzę. Dobrze. Kolejna literka jest to literka T. Mamy tutaj fiolet. Szukamy. Tu. Utopia. Haftka. Teza. Paszport. Atom. Tak. Ok. Literka M. Mikser. Ok. Rytm. Koniec. Samson. Mech. Atom. Koniec. Literka S.
Sok. Cis. Mikser. Więcej nie widzę. Teraz tu. Kos. Okay. Samson. Szczaw. I tu paszport. Dobrze. Kolejna literka jest to literka F. No ciekawe, czy będzie ten fiolet. Alfa. Chyba więcej nie ma. Haftka. Tutaj F. I w ostatnim nie widzę. Dobrze. Kolejna literka P. Utopia. Okup. Ok. Teraz tu. No nie widzę. Teraz tu. Paszport. Porzeczka. Paw. Koniec. Dobrze. Literka B. Zbieg. Więcej nie widzę. Bazalt. Więcej nie widzę. Izba. No i więcej nie ma, dobra. Kolejna literka jest to literka J. O, coś tu nie widzę. Dużo literek nie ma. No. Keja. Ok, szukamy dalej. Muszę przerywać, bo kaszel mnie dopada. Literka U. Utopia. Udo. Okup. Więcej nie widzę. Teraz tutaj. Usta. Więcej nie ma. I więcej nie ma, dobra. Literka D. Dniepr, Udo, Ada. Jeden. Teraz tu. Uzda.
Dzik. Dobrze. Kolejna literka. Jest to literka K. Sok, mikser, okup, nikę, kra, kos, kicz, keja, dzik. Najwięcej nie ma. Dobra. 4 literki do końca. Literka R. Narew, Bari. Ok. Na razie nie ma ani jednego słowa. Kra, rak. Więcej nie ma. Teraz tutaj. Ok. I gra. Tu. Dobra. 3 literki. Jest to literka C. No to wiadomo, że już nie będzie fioletu. Więcej nie ma. Tutaj mamy C. Tutaj mamy C. I tutaj mamy C. Więcej nie ma. Dwie litery, a nie ma ani jednego słowa. Literka I. No jest tu w bonusie. Mamy tutaj. Mamy pierwsze słowo cis. Drugie słowo mamy mikser. To by było na tyle. Tutaj mamy kicz. Mam nadzieję, że nie będzie kicz. Że coś jednak jeszcze dadzą. Ok. I tutaj izba, dzik, piza i koniec. Dobrze. I ostatnia literka. Jest to literka L. No i czy coś da? Tu na pewno nic. Alfa. Zalew. Los. Też nic. A tutaj no chyba nic. Dobra. Także zdrapka jest pusta. Mogliśmy mnożyć razy 2. Mogła być wygrana 30. Ale niestety jest pusto D. Dla pewności szukamy jeszcze jedną literkę, której nie mogę znaleźć. DJ. No dobrze, no mamy tutaj 5 zł zwrotu. To też cieszy, no bo zawsze coś. Mam piękną zdrapeczkę za złotóweczkę, którą wygrałam 40 zł, więc też się cieszę. No i co, do zobaczenia w następnych odcinkach. Buziaczki, zdrowia życzę. Pa!